Hello my friend, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was mega fajny odcinek, ponieważ trzy osoby dołączą do mnie do lobby, kto pierwszy ten lepszy i każda z nich będzie walczyła o osiemdziesiąt złotych P S C, jeśli wygra ze mną jeden na jeden. Jeśli nie wygra, to po prostu jedna osoba z tego odcinka musi jakoś wygrać, więc ja wymyślę jakiś sposób, żeby po prostu jedna osoba wygrała osiemdziesiąt złotych P S C i właśnie zakupiła sobie nowy pakiecik, który wygląda następująco, jest prześlicznym pakietem, moim zdaniem najładniejszym pakiecikiem i właśnie w tym odcinku jedna osoba z tych, z tych osób, które właśnie dołączy, wygra, a w tym odcinku właśnie teraz Wam się wyświetlają wyniki na sto złotych PaySafe Carda, osoba, która wygrała, zgłosi się do mnie na Discorda i w tym odcinku dokładnie taki sam pakiecik jest do wygrania, sto złotych PaySafe Carda. Jedno co trzeba zrobić, zostawić łapeczkę, zostawić subskrypcję oraz napisać nick z gry w komentarzu oraz oczywiście w sklepie wpisać mój kodzik YTSALAMON, bo dzięki temu mogę organizować dla Was nagrody i wyniki pojawią się drugiego, drugiego lipca. Także ja już nie przedłużam i zaczynamy. Ok, także mam Was jako czterech, w sensie dołączyliście w trójkę i sprawa wygląda następująco. Gracie o coś w tym odcinku, to jest odcinek Gracie o coś i z każdą osobą z Was gram jeden na jeden. I jedna osoba z tego odcinka musi wyjść zwycięsko, więc jak nie wygracie ze mną na jeden, to po prostu um, jakoś was, po prostu będziecie musieli jakoś zabić, ok? Każdy jest za?
Dobra.
Dobra, to idziemy na tryb kre-, idziemy na tryb kreatywny i zaraz zaczynamy.
Dobra.
Ok, także zaczynamy. Pierwsza osoba, niech będzie Shadow, chodź do mnie. I robimy po prostu klasycznie jedną do góry i budujemy dziewięćdziesiątki. I po prostu musisz ze mną wygrać, żeby otrzymać nagrodę. Także zaczynamy. trzy, dwa, jeden, go. Mówię, że duża szansa jest, dlatego że ja kompletnie dzisiaj dopiero wstałem. Także szansa jest ogromna, bo jestem rakiem w budowaniu dzisiaj. Jeszcze śpię.
Sorry.
Także życzę każdemu powodzonka. Okej. Ale jest chyba dobrze. Oj, prawie mnie złapał. Dostałem. Tak by the way. Gdzie ty jesteś, kurde?
Dobra. Git, byku. Spokojnie, jeden zero dla mnie. Także runda druga z drugą osobą. Big Shin. Jedna do góry i budujemy. Także dawaj, byku. Ja kompletnie nie ogarniam. Nie umiem dziewięćdziesiątek nawet kręcić, dopiero wstałem.
Ja też dopiero wstałem, tylko naparzankę zdążyłem zagrać.
W sumie wakacje są, nie? Możecie trochę odpocząć od szkoły. Ale ten skinek jest mega O P, ten, którym teraz grałem, kosztuje tylko osiemset V-dolców. A kurczę, tyle osób się nabiera na różnego rodzaju. Oh my god. Gdzie jest mój przeciwnik? A.
Ja już teraz jest śniadanie, okej?
Szybko, chociaż jeść mi się.
Uff, ale fart.
Ile miałeś H P?
pięćdziesiąt byku, wiesz? Chciałem ci z kilofa zabić, ale ładnie.
O,
On poszedł jeść śniadanie.
Prawie, prawie mnie mordeczko zabiłeś. Okej, ostatnia osoba, dawaj, jedną budujemy się i kręcimy dziewięćdziesiątki. Okej. cztery H P, cztery H P. Najbliżej był, najbliżej był. Tak, także grubo, ale udało się na szczęście.
ale fuck.
Okej, także w taki sposób nie udało się wam mnie pokonać. Także macie szansę, wszyscy stańcie pod ścianą tu ładnie. Chcę, żeby jedna osoba wyszła zwycięska z tego odcinka, żeby nie było tak, że nikt nie wygrał. Także każdemu dałem szansę z was, ale że nikt nie wygrał, to zrobimy to inaczej. Teraz robimy tak, każdy, ma, macie wszyscy bronię, ja się buduję i po prostu musicie mnie zabić. Będę się po prostu budował i po prostu kto mnie dojedzie jako pierwszy i zabije mnie, to wygrywa odcinek, ok? I już możecie zaczynać.
Pamiętajcie, że tu nie ma strefy, więc kto szybciej mnie dojedzie, ten wygrywa.
Kurde.
Więc to też warto ryzykować. Bo tutaj możecie się odradzać cały czas i mnie dojeżdżać, więc o to chodzi, żeby po prostu mnie zabić i wygrać odcinek i jakąś tam rzecz.
No.
Kto wygrał?
Shadow.
Shadow. No dobra.
Prze.
To Shadow, y, wygrywasz osiemdziesiąt złotych P S C, bo ty już pakiecik masz. Także zaraz ci przekażę kodzik.
No już mam pakiet.
Ok, także już jestem na koncie ewok kropka pl, który wygrał dzisiaj, dzisiejszy odcinek i po prostu wręczę mu osiemdziesiąt złotych P S C, dlatego że już ma ten pakiet najpiękniejszy moim, e, zdaniem za osiemdziesiąt P S C. siedemdziesiąt dziewięć złotych kosztuje tak naprawdę ten pakiecik. E, także po prostu ładowuję mu teraz V-dolce i umówiłem się, że kupuję mu skina John Wicka za dwa tysiące V-dolców, który jest też mega kozacki. Dzisiaj do niego wyszła babeczka, która też jest fajna. No i te skiny też wam polecam za osiemset, bo są, e, nie są zbyt ładne, ale te skiny bardzo słabo widać te skiny. Także, e, jeszcze możemy sobie szafeczkę szybko zobaczyć. Skinów nawet ma bardzo dużo, bardzo rzadkich skinów ma. Pani Misia jest. Tutaj też jest pakiet, widzę, mroźny. Dzika karta. Oczywiście bananek. No i pakiecik. Tryhardowy skin za osiemset. No, jest piłkara spocona, więc najważniejsze skiny są. O, Iconic też jest. Także fajnie. Dobra, to także doładowuję mu V-dolce i za chwilę się widzimy. Ok, także doładowałem wszystkie V-dolce. Jak widzicie, w lewym górnym rogu ma dwa tysiące, trzy tysiące sto V-dolców, czyli tyle, ile powinno być. Także kupujemy Johna Wicka, bo tego skina sobie życzył, który jest fajnym skinkiem, tak, też powrócił. Mm, także kupujemy kup przedmiot i przedmiot został kupiony, także wydaje mi się, że kozacko. Oczywiście ko-, z moim kodzikiem został kupiony, także bardzo dziękuję, że mój kodzik wpisany. Także co, dzięki Ci za odcinek. Możesz się pożegnać.
Cześć.
Siemanko. Okej, to by było na tyle. Jak wy byście chcieli wziąć udział w takim konkursie, to subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę, żebyście mieli informację, że takie odcinki się pojawiają. E, Ponadto wpadnijcie na mojego Discorda oraz Instagrama, tam też się dużo dzieje, dużo jest konkursów, także koniecznie macie wszystkie linki w opisie. Zaobserwujcie mnie na Instagramie, ja również wpadę na wasze profile, zostawię wam serduszko, komentarz. No i co, to było na tyle. Trzymajcie się, miłego weekendu, cześć!